Przygotuj się na objawienie, które wstrząśnie twoimi przekonaniami. Arcybiskup Carlo Maria Vigano twierdzi, że otrzymał wizję bezpośrednio od Boga, ujawniając szokujący plan, który obejmuje dwie z największych potęg światowych – Chiny i Stany Zjednoczone. Carlo Maria Vigano powiedział, że to, co zamierzam z wami podzielić, wykracza poza wszelkie teorie spiskowe, które kiedykolwiek słyszeliście. To boskie przesłanie, prawda, której nie można ignorować. Pozostań z nami do końca i odkryj, co jest przed nami ukrywane. To pilne ostrzeżenie, które musisz usłyszeć. Otrzymałem szereg wizji od Pana i prorocze przesłanie, które chciał, żebym dzisiaj z wami podzielił. Widziałem wizję pary klapek wykonanych z nietypowego materiału. Następnie zobaczyłem izolację lub pokrycie domu lub magazynu z powierzchnią metaliczną. Wkrótce potem usłyszałem przesłanie od Pana, które jest zarówno proroczym zachętą, jak i słowem wiedzy o przyszłości. Otrzymane przesłanie mówiło o łączeniu komfortu z najnowszymi i najbardziej efektywnymi materiałami budowlanymi. Chińska firma współpracuje z amerykańską, aby zrewolucjonizować przemysł. Jednakże nie zostanie to szeroko zaakceptowane i będzie wiele trudności na drodze. Chociaż odniesiono sukces wcześniej, tym razem jest inaczej. Próbują zrobić coś opierając się na wspólnym pragnieniu, ale nie na rzeczywistych problemach, z jakimi borykają się ludzie. Słyszałem o idealistycznym sposobie życia, który nie przetrwa współczesnej rzeczywistości finansowej. Oznacza to, że w idealnym świecie działałoby to, ale jest po prostu zbyt drogie. Przesłanie kontynuowało, że ostatecznie wrócą do dawnych metod, próbując zrewolucjonizować sektor. Jak wielki pomysł, który nie wypali przed publicznością, będą się wstydzić do pewnego stopnia. Przypomniano mi o Elon Musk. Próbowałem wybić okno młotkiem, ale okno rozpadło się w sposób, który nie był zamierzony. To reprezentuje wysiłek, by zaimponować za pomocą rewolucyjnych materiałów, ale kończy się niepowodzeniem. Duch Święty podkreśla mi, że to dzieje się w Kościele, szczególnie w Kościele amerykańskim, ale także w innych miejscach. Jako ciało Chrystusa próbujemy zaimponować światu naszą prezentacją Kościoła i chrześcijaństwa poprzez pokazy świateł, systemy dźwiękowe, rozrywkę, żarty, wielkie budynki, wydarzenia i spektakle. Albumy i pokazy świateł same w sobie nie są złe, ale gdy próbujemy zaimponować światu tymi rzeczami, aby przekazać prawdę Boga i przesłanie Ewangelii, kończymy na rozpraszaniu ich od tego, co naprawdę ważne. Czy posiadanie wielkiego kościoła lub wydanie albumu jest złe? Nie. Ale powinniśmy być prowadzeni przez Ducha Świętego we wszystkim, co robimy, ponieważ On wytnie hałas i rozpraszacze. Poprowadzi nas, mówiąc, to jest dla ciebie, a to nie jest dla ciebie, nawet jeśli inni to robią. Czasami w kościele ludzie przychodzą w niedzielne poranki i znajdują tymczasowe pocieszenie lub miejsce, gdzie czują się lepiej przez kilka godzin, ale nie znajdują prawdziwego Jezusa. To jest duży problem. Jeśli ludzie nie znajdą Jezusa sami, nie zostaną prawdziwie przemienieni i stracą jedyną wieczną nadzieję, jaką mają. To może zdarzyć się także chrześcijanom.
Możemy się rozpraszać wszystkimi rzeczami wokół nas. Pan mówi, że mój lud będzie próbował się chronić poprzez komfort. Może się tak zdarzyć, ponieważ nadchodzą trudne czasy, jak mówi Biblia, że prześladowania wzrosną w ostatnich dniach. Ale ochrona Boga dla nas jest o wiele lepsza niż komfort, który sami sobie zapewniamy. Mówi: jestem Bogiem wszelkiego pocieszenia i mogę pocieszyć was, nawet gdy sami nie potraficie się pocieszyć. Nawet gdy rzeczy nie działają, Bóg jest tam, aby pocieszać nas codziennie. Duch Święty mówi do tych, którzy czują, że rzeczy nie działają. Pozwól mi cię pocieszyć. Pozwól mi wziąć twoje zranione serce i zacząć przynosić uzdrowienie poprzez moją obecność. Codziennie dostarczę ci wiadomość zachęty w miejscu ukrytym i odkryję cel za twoim bólem. Bóg mówi: jestem z tobą w twojej chwili rozpaczy. Nie trać już nadziei. Uczniowie przeżyli trudne chwile z Jezusem, ale gdy On się pojawiał, ich serca znajdowały spokój, ponieważ wiedzieli, kim On jest i co uczynił. Możesz być pewny, że wszystko będzie dobrze, gdy obecność Boga będzie z tobą. On chce ujawnić swoją bliskość w sposób rzeczywisty i namacalny, abyś nie musiał dalej się martwić lub bać. To jest przesłanie, które Pan poprosił mnie, abym głosił. Jeśli jesteś w tym miejscu, poświęć czas, aby wejść w Jego obecność. On pokaże, że wszystko będzie dobrze. Pozwól Mu się opiekować tobą. Usłyszałem Pana mówiącego: przestań próbować znaleźć pocieszenie z dala ode mnie. Pozwól mi wejść w obszar filmów, które oglądasz. Pan nie jest krytyczny. Mówi, że niektóre rzeczy w twoim życiu, takie jak pokazy świateł i nowe albumy, mogą być rozpraszające. Duch Święty podkreśla tę wiadomość. Czasami źródłem twojej depresji jest media, które konsumujesz, lub aplikacje, z których korzystasz. Może to być film, muzyka, książka, strona randkowa lub nawet aplikacja na twoim telefonie. Pan mówi, że te rzeczy mogą otworzyć drzwi dla negatywnych wpływów. Mówi ci, abyś je usunął, przestał oglądać ten serial lub przestał korzystać z tej aplikacji, jeśli nie pomagają ci. Jeśli ci szkodzi, pozwól mu odejść i pozwól, aby miłość i obecność Boga były twoim pocieszeniem. Pan chce być częścią wszystkich obszarów twojego życia, w tym filmów i programów telewizyjnych, które oglądasz, jedzenia i napojów, które konsumujesz, oraz twoich relacji. Pozwól mu prowadzić cię i prowadzić cię do prawdziwego pocieszenia, które pochodzi tylko z Jego obecności i ducha. W roku dwa tysiące dwudziestym przechodziłem przez trudny okres, ale to obecność Boga mnie utrzymała. Codziennie spędzałem czas z Nim i to sprawiało, że wszystko było w porządku. Kiedy spędzamy czas z Bogiem, On nas odnawia i daje siłę do robienia tego, czego On od nas oczekuje. Z Duchem Bożym prowadzącym, pocieszającym i kierującym nic nie jest niemożliwe. Nie możesz udawać prawdziwego pocieszenia, gdy wchodzisz w miejsce ukryte z Bogiem.
Poświęć czas, aby być w Jego obecności. On chce pokazać ci, czym jest prawdziwe pocieszenie. Pozwól Mu prowadzić cię i napełniać swoją pokojem i miłością. Adoracja może wydawać się trudna na początku i mogą istnieć bariery między tobą a Bogiem, ale Duch Święty wskaże powody tych barier. Bądź gotów słuchać i pozwól Mu prowadzić cię. Kiedy rozpoznasz i zajmiesz się tymi kwestiami, pocieszenie od Boga napełni twoje serce. Pan mówi, że nie możesz odtworzyć tego, co tylko On może dać. Niektóre pieśni uwielbienia mogą być rozrywkowe, ale nie zapraszają prawdziwie obecności Boga, ponieważ serce autora nie było na właściwym miejscu. Prawdziwe uwielbienie pochodzi z miejsca prawdziwej miłości do Jezusa i odpowiedzi na Jego królestwo, a nie na królestwo ziemskie. Motywacja stojąca za wszystkim ma znaczenie. Wszystkie rozpraszacze ostatecznie zawiodą, ale Bóg jest Bogiem wszelkiego pocieszenia. Pozwól Mu cię pocieszyć. dwa Koryntian raz, trzy, cztery mówi, że Bóg pociesza nas we wszystkich naszych uciskach, abyśmy mogli pocieszać innych. Życie chrześcijańskie to nie tylko jedna trudność za drugą, ponieważ Bóg zapewnia pocieszenie w każdej porze. On chce cię błogosławić i dać ci życie w obfitości. Jezus powiedział, że przyszedł, abyśmy mieli życie w obfitości, co obejmuje doświadczanie pocieszenia i błogosławieństw Boga we wszystkich aspektach naszego życia. Biblia mówi, że wróg przychodzi, aby kraść, zabijać i niszczyć. Przeciwieństwem kradzieży jest otrzymanie czegoś od Boga. Przeciwieństwem zabijania jest życie i zdrowie, a przeciwieństwem niszczenia jest produkowanie lub tworzenie. Bóg chce dać ci życie w obfitości. To nie oznacza, że wszystkie trudności znikną, ale że pośród nich znajdziesz prawdziwe pocieszenie i pokój, który tylko Bóg może zapewnić. Pozwól sobie wejść w obecność Boga i pozwól Mu pokazać, czym jest prawdziwe pocieszenie. Słuchaj Ducha Świętego i pozwól Mu usunąć bariery, które uniemożliwiają ci doświadczenie pełni obecności Boga. On chce cię błogosławić i dać ci życie pełne pokoju, miłości i prawdziwego pocieszenia. Chrześcijanie niekoniecznie będą bogaci, ani zawsze otrzymają to, czego pragną, ale Bóg pragnie ich błogosławić. On decyduje, jak to się przejawi, nawet jeśli gospodarka jest w kryzysie. Nie musisz podążać za tą tendencją, ponieważ masz Ojca, który zna twoje potrzeby, zanim jeszcze poprosisz. Mateusza sześć Jezus mówi wierzącym, że podczas gdy świat szuka rzeczy takich jak ubrania i jedzenie, nasz Ojciec wie, że tego potrzebujemy. Jezus instruuje nas, abyśmy najpierw szukali Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystkie te rzeczy będą nam dodane. Nie mówi, że będziemy pozbawieni pocieszenia czy zaopatrzenia. Tajemnicą jest skoncentrowanie się na tym, co najpierw szukamy w życiu. Wielu chrześcijan czuje się zawiedzionych obietnicami Boga, ponieważ nie dostrzegają, że te obietnice wiążą się z celem i są związane z relacją z Nim.
Chrześcijaństwo nie polega na zdobywaniu rzeczy od Boga, lecz na poznawaniu Go. Kiedy poznajesz Go intymnie i mówisz tak na Jego wezwanie do swojego życia, On obiecuje zapewnić wszystko, czego potrzebujesz. Usłyszałem Pana mówiącego: zaopatrzenie znajduje się w środku żniw, na polu, gdzie dusze są zdobywane. To skłoniło mnie do zastanowienia się, jak często błogosławieństwa i zaopatrzenie Boga są ściśle związane z naszą gotowością do pracy na Jego polu, szukając i ratując dusze. Żniwa są gotowe i to w trakcie tej pracy znajdujemy wszystko, czego potrzebujemy. Czasami naprawdę brakuje jedynie prostych zmian priorytetów w naszym życiu. Jak powiedział Jezus, szukaj najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystkie inne rzeczy będą ci dodane. To skłania nas do refleksji nad tym, co naprawdę ma znaczenie w tym życiu. Pan pytająco pyta, jaki jest cel tego życia dla ciebie? Jeśli odpowiedź nie dotyczy ratowania zagubionych, On mówi, że na razie jest w porządku, ale pragnie wejść w twoje życie i to zmienić. Chce dać ci serce, które bije w harmonii z Jego sercem, serce, które głęboko troszczy się o dusze, które jeszcze nie znają Jego miłości. Poświęć czas na refleksję nad swoimi priorytetami i poszukaj serca Boga. On pragnie, abyś miał życie obfite, nie tylko pod względem materialnym, ale także w zakresie celu i duchowego spełnienia. Ufaj, że On zapewni wszystko, czego potrzebujesz, podczas gdy będziesz szukał Jego Królestwa w pierwszej kolejności. Jeśli ta wiadomość Cię dotknęła, nie zapomnij subskrybować naszego kanału, zostawić komentarza, dzieląc się swoimi myślami i dać lajka, aby nas wesprzeć. Razem możemy rozprzestrzenić tę wiadomość i dotrzeć do większej liczby serc dla Królestwa Bożego.